Sztuka skutecznego przekazu w krótkiej formie. Jak tworzyć mikrotreści. Rozdział trzy. Platformy mikrotreści i ich specyfika. trzy kropka jeden Twitter. Maksymalna skuteczność w dwustu osiemdziesięciu znakach. Zagadnienia. trzy kropka jeden kropka jeden Specyfika Twittera jako platformy mikrotreści. trzy kropka jeden kropka dwa Jak tworzyć skuteczne tweety. trzy kropka jeden kropka trzy Sztuka wyboru słów. trzy kropka jeden kropka cztery Angażowanie odbiorców. trzy kropka jeden kropka pięć Funkcja hashtagów na Twitterze. trzy kropka jeden kropka sześć Wizualne elementy tweetów. trzy kropka jeden kropka siedem Analiza efektywności tweetów. trzy kropka jeden kropka osiem Narzędzia do tworzenia i planowania tweetów. trzy kropka jeden kropka dziewięć Przykłady skutecznych tweetów. trzeciego stycznia dwa tysiące dziesiątego roku wyzwania związane z tworzeniem mikrotreści na Twitterze. trzeciego stycznia dwa tysiące jedenastego roku podsumowanie. Twitter to jedna z najpopularniejszych platform do tworzenia mikrotreści, która pozwala użytkownikom na szybkie i zwięzłe przekazywanie informacji, opinii i aktualności. Limit dwieście osiemdziesiąt znaków, wprowadzony w dwa tysiące siedemnastym roku, wymusza na twórcach umiejętność zwięzłego, precyzyjnego i przemyślanego komunikowania się. Dzięki tej formie ograniczenia Twitter stał się miejscem, gdzie efektywność przekazu jest kluczowa, a umiejętność tworzenia wartościowych treści w tak krótkiej formie wyjątkowo ceniona. Twitter różni się od innych mediów społecznościowych kilkoma kluczowymi elementami. Krótka forma. Użytkownicy mają do dyspozycji jedynie dwieście osiemdziesiąt znaków, co wymusza zwięzłość, wybór najważniejszych informacji oraz przemyślany dobór słów. Szybkość przekazu. Twitter funkcjonuje jak mikroblog, na którym informacje rozchodzą się błyskawicznie. Dzięki funkcji retweetowania, R T i hashtagom, treści mogą szybko zdobywać zasięgi i docierać do szerokiego grona odbiorców. Otwarta komunikacja. Twitter jest platformą o dużym stopniu publicznego dostępu, co oznacza, że większość treści jest widoczna dla wszystkich, nie tylko dla wybranych znajomych czy obserwujących. To czyni go idealnym do szybkiego dzielenia się informacjami oraz promowania marek. Aby maksymalnie wykorzystać dwieście osiemdziesiąt znaków na Twitterze, należy zastosować kilka zasad, które pomagają w zwiększeniu atrakcyjności i efektywności komunikatu. Klarowność. Każdy tweet powinien być jasny i zrozumiały. W krótkiej formie najlepiej sprawdzają się konkretne, proste zdania, które nie wymagają dodatkowego kontekstu. Aktywność czasownikowa. Używanie czasowników w formie czynnej, na przykład odkryj, poznaj, sprawdź, może zwiększyć zaangażowanie odbiorców i wywołać natychmiastową reakcję. Użycie hashtagów. Hashtagi grupują tweety o podobnej tematyce, co zwiększa ich widoczność wśród osób zainteresowanych daną tematyką. Dla maksymalnej skuteczności zaleca się użycie od jednego do trzech hashtagów, które najlepiej odzwierciedlają treść tweeta. Dodawanie linków. Możliwość dołączenia linków pozwala przekierować użytkowników do pełniejszych treści. Jednak należy pamiętać, aby link był krótki i bezpośrednio powiązany z tematem tweeta. Wizualizacja. Zastosowanie grafik, gifów lub krótkich wideo przyciąga uwagę i zwiększa zaangażowanie, szczególnie wśród użytkowników przeglądających Twittera na urządzeniach mobilnych. Ze względu na ograniczenie znaków, każde słowo w tweecie powinno być przemyślane. Kilka praktycznych zasad. Precyzyjność. Używaj słów, które w pełni oddają sens przekazu.
Słowa takie jak teraz, sprawdź sugerują konkretne działania i wprowadzają dynamikę. Eliminacja zbędnych wyrazów, warto unikać wypełniaczy, które nie niosą wartości, na przykład bardzo, naprawdę. Emocjonalne wyrazy, słowa wywołujące emocje przyciągają uwagę. Przykłady to niesamowite, najlepsze, za darmo. Angażowanie odbiorców jest kluczowe dla zasięgu i skuteczności tweetów. Pytania retoryczne zachęcają do refleksji lub interakcji. Przykład, czym jest dla Ciebie sukces? Wywoływanie reakcji, zwroty typu polub, jeśli się zgadzasz lub udostępnij, aby pomóc innym to proste sposoby na zwiększenie interakcji. Cytaty i powiedzenia, krótkie cytaty mogą wzbudzić emocje i wywołać skojarzenia, na przykład cytaty inspirujące lub dowcipne. Hashtagi są kluczowym narzędziem organizowania i kategoryzowania treści na Twitterze. Użycie ich we właściwy sposób może znacznie zwiększyć widoczność tweetów. Popularne hashtagi, wykorzystanie popularnych hashtagów związanych z aktualnymi trendami może zwiększyć zasięg. Markowe hashtagi, niektóre firmy tworzą własne hashtagi, które reprezentują ich kampanie. Dzięki temu zyskują własną przestrzeń komunikacyjną i budują rozpoznawalność. Lokalne hashtagi, hashtagi odnoszące się do konkretnego miejsca lub regionu pomagają dotrzeć do lokalnych odbiorców. Twitter obsługuje treści multimedialne, które zwiększają zaangażowanie. Obrazy, użytkownicy reagują lepiej na tweety z obrazami niż na same teksty. Zdjęcia lub grafiki powinny być wyraziste i zgodne z przekazem tweeta. GIF Y, animowane GIF Y mogą dodawać humoru lub dynamiki. Twitter umożliwia wybór GIFów bezpośrednio w aplikacji, co ułatwia ich wstawianie. Wideo, krótkie wideo do dwóch minut i dwudziestu sekund może wzbudzać zainteresowanie i lepiej przedstawiać treści, szczególnie jeśli mają charakter informacyjny lub produktowy. Twitter dostarcza narzędzi analitycznych, które pomagają monitorować, jak tweet rezonuje z odbiorcami. Twitter Analytics umożliwia śledzenie danych o liczbie wyświetleń, polubień, retweetów i zaangażowaniu. Dzięki temu twórca może dostosowywać swoje tweety na podstawie analizowanego zainteresowania. Trendy. Śledzenie trendów tematycznych pozwala na bieżąco reagować na aktualne tematy i dołączać do rozmów, które cieszą się popularnością. Kilka narzędzi, które pomagają w tworzeniu i zarządzaniu treściami na Twitterze. Buffer umożliwia planowanie tweetów i publikowanie ich w optymalnych godzinach, co zwiększa szanse na dotarcie do większej liczby odbiorców. TweetDeck, narzędzie należące do Twittera, które umożliwia zarządzanie wieloma kontami jednocześnie, co jest przydatne w przypadku większych kampanii marketingowych. Canva pomaga tworzyć estetyczne i dopasowane do Twittera grafiki. Można w nim zaprojektować obrazki o odpowiednich wymiarach, które uatrakcyjnią tweety. Skuteczne tweety często zawierają elementy, które zwracają uwagę i angażują. Kampanie marketingowe, przykład, czujesz, że potrzebujesz odpoczynku. Nasz nowy produkt sprawi, że poczujesz się jak na wakacjach. Sprawdź teraz. Wellness Relax. Informacyjne tweety, przykład, czy wiesz, że siedemdziesiąt procent osób używa smartfonów do zakupów online? Dowiedz się, jak to wykorzystać. E-commerce statystyki. Inspiracyjne cytaty, przykład, rób to, co kochasz, a nigdy nie przepracujesz ani jednego dnia w swoim życiu, święta prawda. Motywacja, inspiracja.
Tworzenie skutecznych tweetów w ograniczeniu dwieście osiemdziesiąt znaków może być trudne. Skracanie treści bez utraty sensu. Twórcy często muszą balansować pomiędzy jasnym przekazem a oszczędnością słów. Przebicie się wśród innych treści. Ogromna liczba tweetów publikowanych każdego dnia sprawia, że trudno jest wybić się z tłumu. Unikanie niejednoznaczności. Krótka forma często prowadzi do skrótów myślowych, które mogą być błędnie zinterpretowane przez odbiorców. Twitter to platforma, na której sztuka zwięzłości odgrywa kluczową rolę. Dzięki wykorzystaniu odpowiednich narzędzi i technik, możliwe jest osiągnięcie maksymalnej skuteczności w komunikacji. Sztuka skutecznego przekazu w krótkiej formie. Jak tworzyć mikrotreści? Rozdział trzy. Platformy mikrotreści i ich specyfika. trzy kropka jeden Twitter. Maksymalna skuteczność w dwustu osiemdziesięciu znakach.